Cześć, ja jestem Zwiadowca Jump, a to jest gra Minecraft. Tak jest, po raz pierwszy na moim kanale e, gra Minecraft. Tutaj, bo spójrzcie, zbudowałem takie oto dwie piękne skocznie. E, tak się one prezentują. Tutaj jest jeszcze drabinka. E, redstone to jest punkt konstrukcyjny, a bloki węgla e, to jest H S. E, no i w ogóle na końcu odcinka e, będziecie mieli timelapsa, czyli takie przyspieszenie. E, właśnie jak budowałem tą drugą skocznię, tą po lewej w tym momencie. E, tą po lewej, tu spójrzcie, pyk. I pomiędzy H S-em a punktem konstrukcyjnym e, tak właśnie sk-, skacze i dla, dlatego tam właśnie dałem e, ten H S i punkt konstrukcyjny. Wybijam się, pyk. E, także jest to w miarę fajne. A tutaj e, to tak naprawdę nie dałem skoczni narciarskiej, tylko po prostu skocznia. Po prostu skocznia. Spójrzcie, pyk, pyk. Tutaj nic nie... O! W ogóle pięknie. I spójrzcie, i na, na redstone idealnie, ale naprawdę da się prawie przy tym węglu. E, przy tym bloku węgla. W ogóle, chwila, wprowadzę małą poprawkę, bo tu, e, jak widzicie, e, tak trochę ciężko, e, właśnie, nie wiem, tam to, tak trochę ciężko jest po prostu, e, Boże, chwila. E, spójrzcie, bo tu tak staję i tak naprawdę jest bardzo blisko do sp-, spadku. Da. Już szybko to zabudujemy. O! I teraz jest pięknie. Y, teraz jeszcze raz sobie skoczymy. Wybijam się. A! Źle się wybiłem. Spójrzcie, bo wybiłem się w ogóle wyjeżdżając za skocznię. Bo odkryłem, budowałem tą pierwszą skocznię i odkryłem, że ta woda praktycznie nie daje mi żadnego napędu. No to s-, sobie tak myślę, myślę. No i w sumie wpadłem na pomysł, że przecież slajmy odbijają. Jeśli rozpędzę się ciutkę na wodzie, mm, skoczę na takiego slajma, to przecież ja się odbiję. I spójrzcie. I, i daleki skok tuż za redstone'em. A w ogóle jest jeszcze taki cheat na tą skocznię, e, który ja, tylko ja znam. S-, spójrzcie. Tutaj już na naszym pięknym tym. I widzicie? No nie, nie udało mi się. Zapomniałem już, jak to się robi. A, już wiem, już wiem. Spójrzcie, że tu przy tej, e, barierce się nie wybije. Spójrzcie, nie wybijam się. Pyk.
I widzicie to? Jak tu się teraz daleko lata? Tuż przy tym H S-ie. E, także naprawdę to jest ułatwiający dalekie skoki. E, taki właśnie, taka fajna rzecz. I e, nie wybijam się? A, teraz się nie udało. Co to było? Jaki legendarny skok! Za H S-em, znaczy na H S. W ogóle co tu się wydarzyło? Proszę Państwa, to było normalnie Paweł Jumper. No, tak normalnie z tym cheatem nie polecimy aż na H S. Ale spójrzcie, tu taką drabinkę zbudowałem. E, e. Co tam się dzieje? Czemu oni pływają? Nie wiem, czemu oni pływają. No ale zostawmy ich w spokoju. E, liczy się na tym odcinku taka nasza skocznia. E, no i możecie ocenić i jedną skocznię, i drugą. E, właśnie e, powiedzmy ile na dziesięć dajecie. Ta, na którym teraz skaczę, to jest skocznia numer jeden, a ta druga to, no właśnie ta skocznia, którą teraz widzicie, e, to jest skocznia numer dwa. Możecie ocenić w komentarzu e, i spójrzmy na to jeszcze tak obiektywnie z daleka. No, prezentują się one dosyć ładnie. E, Także teraz jeszcze na końcu odcinka możecie zobaczyć na timelapsie, jak budowałem tę oto skocznię, tą drugą. I właśnie ten timelapse będzie już kończył, także ja się z Wami żegnam, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!